Cześć, witaj ponownie na moim kanale Marta od Wnętrz. W dzisiejszym odcinku przedstawię kilka dekoracji i mebli, które oczywiście w mojej opinii mogą zrujnować aranżację Twojego wnętrza. Oczywiście nie ma jednej określonej listy dodatków, które zawsze i w każdej przestrzeni zadziałają w ten sam sposób. Gust i preferencje każdego z nas mogą różnić się diametralnie. Dlatego jeśli posiadacie w swoim domu dekoracje czy meble z mojej listy i czujecie, że korzystnie wpływają na Wasze wnętrze, w porządku. Zdaję sobie sprawę, że to, co może wydawać się przesadzone lub nieodpowiednie dla jednej osoby, może być atrakcyjne dla innej. Niemniej jednak istnieją pewne ogólne zasady dotyczące dekoracji, które mogą pomóc w uniknięciu przesadzeń czy nieodpowiedniego doboru dodatków, które mogą zrujnować całą aranżację. Zanim jednak przejdę do treści dzisiejszego odcinka, zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, kliknięcia łapki w górę, które będą dla mnie znakiem, że moje treści przypadły Ci do gustu. Jeśli jesteś ciekaw mojej listy dekoracji i mebli, które mogą, ale nie muszą zrujnować aranżacji Twojego wnętrza, koniecznie zostań ze mną do końca. Pierwszym elementem dekoracyjnym, który wciąż obserwuję we wnętrzach i za każdym razem jestem zdania, że wpływa na nie niekorzystnie, są sztuczne zasłony na przelotkach. Oczywiście używam tutaj skrótu myślowego i mówiąc sztuczne, mam na myśli te wykonane z syntetycznej, najczęściej poliestrowej tkaniny. Zasłony w zwariowanych kolorach, często z fikuśnymi wzorami, według mnie nie są ponadczasowym dodatkiem, który wpływa korzystnie na aranżację wnętrza. Niestety, ale zazwyczaj ich sztuczność widać od razu gołym okiem. Poliestrowe zasłony są sztywne, nie układają się miękko. Ich plastikowy wygląd, zwłaszcza w przypadku zasłon z nadrukiem, podkreślony jest przez połysk, który bardzo często na nich występuje. Ogromny i niestety negatywny wpływ na wygląd zasłon mają przelotki. Możesz wypróbować wszystkie sposoby zawieszania ich, możliwie wysoko, sięgające do podłogi i rozciągnięte szeroko poza okno, ale jeśli zasłony w Twoim wnętrzu mają przelotki, po prostu nie podnoszą one jego walorów estetycznych. Zwykle te przelotki wykonane są z metali z wysokim połyskiem, co nie zawsze wpisuje się w wystrój całego wnętrza. Nie są dopasowane do pozostałych elementów i wyglądają przypadkowo. Wówczas najczęściej są one pierwszym zauważalnym elementem przyciągającym nasz wzrok, co niestety nie działa na korzyść aranżacji. Zamiast takich poliestrowych zasłon z przelotkami, polecam Ci wybór takich z naturalnej tkaniny jak bawełna czy len. Będzie to zdecydowanie lepszy wybór, jeśli chcesz osiągnąć efekt eleganckiego i ponadczasowego wnętrza. Zrezygnuj z przelotek, zamiast tego wykorzystaj haczyki czy nawet żabki, które i tak będą się lepiej prezentowały.
To w połączeniu z naturalną tkaniną zapewni Ci wygląd zasłon wykonanych na zamówienie, miękko układających się i nadających wnętrzu eleganckiego wyglądu. Istotne jest także to, że ich cena wcale nie musi znacząco się różnić. Możesz zdecydować się na zakup zasłon z sieciówki, dodając do nich odpowiedni sposób mocowania, dopasowany do Twojego karnisza. Podsumowując, chociaż zasłony mają ogromny potencjał i są idealnym dodatkiem na wprowadzenie elegancji i charakteru do wnętrza, niewłaściwy dobór tkaniny oraz ten drobny dodatek, jakim są przelotki, może zniweczyć wszystkie starania i zrujnować wygląd całej aranżacji. Kolejnym dodatkiem do wnętrza, który z pozoru ma stanowić jego dekorację, a w rezultacie według mnie wpływa negatywnie na jego wygląd, są niewłaściwie dobrane grafiki. I oczywiście po raz kolejny powtórzę, że zdaję sobie sprawę, że to, co jest właściwe dla jednej osoby, dla drugiej może być nie do przyjęcia, ale myślę, że podzielę się pewnymi ogólnymi zasadami, którymi kieruję się podczas wyboru tej dekoracji. Czasami ten jeden element, ta jedna grafika wisząca na ścianie, zamiast wznieść wygląd naszego wnętrza na wyższy poziom, po prostu go rujnuje, bez względu na styl, w jakim jest zaprojektowany. Jako pierwsze wezmę na tapet popularne i dostępne dosłownie wszędzie wydruki na płótnie w formie wieloczęściowych elementów. Nie mam na myśli oczywiście indywidualnie skomponowanych galerii ściennych. Mówię o grafikach abstrakcyjnych lub przedstawiających, nie wiem, jakieś zachody słońca, naturę czy cokolwiek innego, gdzie motyw jest rozciągnięty na kilku obrazach. Są to albo równe elementy, albo schodzące schodkowo od środka na boki lub każdy na innej wysokości. Mam wrażenie, że wraz z upływem czasu fantazja ponosi coraz bardziej. Rozumiem, że czasem mamy problem ze znalezieniem sposobu na wypełnienie dużego obszaru ściany. Chcemy, żeby wyglądało to jak przemyślany pomysł komponujący się z aranżacją całego wnętrza. Ale uważam, że istnieje całe mnóstwo lepszych propozycji niż taki dodatek. Tego typu nadruki na płótnie w żaden sposób nie przypominają obrazu na płótnie. Od razu widać masowe, wielokrotne powielenie. Naprawdę nie wierzę, że taka dekoracja może korzystnie wpłynąć na jakąkolwiek aranżację. Kontynuując temat masowego powielenia, chcę także omówić grafiki, które, krótko mówiąc, widział już każdy. Jeśli wybierasz motywy bardzo typowe, widoczne na większości inspiracji na Pinterestie czy na co drugim modnym wnętrzu na Instagramie, nie będzie w tej dekoracji nic oryginalnego.
Jakkolwiek nie zaaranżujesz pozostałej przestrzeni w swój indywidualny sposób, tego typu grafiki od razu nasuną nam na myśl masowo powielane dekoracje, przez co całe wnętrze będzie odbierane właśnie w ten sposób. Kolejnym elementem wyposażenia, który uważam, że nie wpłynie na poprawę wyglądu wnętrza, są serie Ikei Lack, Kallax i Malm. Mogę je nazwać seriami bazowymi, które mam wrażenie, że istnieją od zawsze, a przynajmniej od kiedy ja pamiętam meble Ikei. Zdaję sobie sprawę, że może wydawać się kuszące kupno prostych, w dodatku tanich mebli, które wydawać by się mogło, że pasują do wszystkiego. Osobiście kojarzą mi się z wyposażeniem pokoju studenckiego lub bardzo tymczasową aranżacją mieszkania, taką na przeczekanie. I jeśli w takim zamyśle kupujesz meble z tych serii, w porządku. Ale jeśli decydujesz się na nie jako wyposażenie docelowe z zamysłem na wiele lat, nie. Według mnie największy problem w tych seriach polega na tym, że wyglądają trochę jak połączenie klocków. Nie wprowadzają żadnego stylu i nie dodają charakteru do wnętrza. Osobiście bardzo lubię proste, wręcz niekiedy minimalistyczne meble, ale jednak te serie są proste aż do bólu. Jest wiele ciekawszych propozycji w Ikei, które mogą stanowić ich zamiennik. Kluczem do aranżacji mebli z tej sieciówki jest łączenie ich z elementami z innych sklepów, wprowadzenie jakiegoś indywidualnego akcentu, tak aby Twoje wnętrze nie kojarzyło się z wystawą sklepową. Ostatnim na dziś elementem dekoracyjnym, który może zrujnować nawet najbardziej eleganckie i ekskluzywne wnętrze, to dodatki imitujące marmur. Żeby było jasne, bardzo lubię marmur we wnętrzach. Uważam, że stosowany z umiarem może zadziałać wiele dobrego w aranżacji wnętrza. Jest ponadczasowym i eleganckim materiałem, który może wprowadzić szlachetność, wyrafinowanie i zróżnicowaną teksturę, tak pożądaną w wielu wnętrzach. Ale czego nie potrafię zrozumieć, to wykorzystywania dodatków imitujących marmur. Zaczynając od stolików z blatem z okleiny, poprzez drukowane podkładki, aż po poduszki i dywany. Rozumiem chęć zachowania spójności, powielenia jednego motywu na różnych elementach. Ale błagam, dlaczego motyw tak twardego, zimnego materiału jak marmur jest wykorzystywany na z założenia miękkich tekstyliach? Marmur to twarda skała, która nie występuje w postaci przytulnych poduszek czy dywanów w naturze. Podobne odczucie mam z nadrukami na różnego rodzaju podkładkach, czy okleinowanych stolikach, czy innych tego typu dodatkach. Nie wiem, czy do tej pory spotkałam się z tak precyzyjnie odwzorowanym wzorem marmuru, który sprawiałby wrażenie naturalnego.
W takim przypadku estetyka może cierpieć, a efekt będzie mniej satysfakcjonujący. Jeśli jesteś ogromnym miłośnikiem marmuru i pasuje on do aranżacji Twojego wnętrza, zdecyduj się na dodatki z naturalnego marmuru, nie jego imitacji. Zamiast sztucznie zadrukowanych dodatków wybierz podkładki pod szklanki lub tace czy patery, które będą pięknie się prezentowały i zdobiły całe pomieszczenie. Zamiast stolika z okleiną marmurową wybierz po prostu biały, jednolity blat i postaw na nim marmurową tacę. Będzie to miało o wiele bardziej naturalny wygląd i tym samym korzystnie wpłynie na wystrój wnętrza. Naturalny marmur, stosowany oczywiście z umiarem, może wprowadzić do wnętrza elegancję i styl, podczas gdy słabej jakości produkty mogą wydawać się mniej autentyczne i tym samym rujnować całą aranżację. Dla podsumowania, to jest marmur i jest ok, to nie jest marmur i to nie jest ok. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Na zakończenie jeszcze raz podkreślę, że ostateczny wybór dekoracji zależy od Twojego własnego gustu i preferencji. Ważne jest, aby stworzyć wnętrze, które jest dla Ciebie komfortowe i odzwierciedla Twoją osobowość. Ale jeśli jednak pragniesz jakiejś zmiany w swojej aranżacji, potrzebujesz porady i wskazania kierunku, być może mój odcinek okaże się pomocny. Daj mi proszę znać w komentarzu, jakie Ty masz zdanie na ten temat. Jeśli moje treści spodobały Ci się, zasubskrybuj mój kanał, ponieważ w przyszłości z pewnością będzie więcej podobnych porad. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku.